Zdradzał Paulinkę bardzo regularnie, na przykład z Patką.
Wierzyn przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
Tak, bierze, za pięć dyszek się dogadamy.
Na długo mam baniców za co X D pięćdziesiąt i wykupiony X D.
Na spokojnie.
Czy chciał ją zdradzać? Jaką Patką? Nie wiem, może się kurwa dowiecie.
Boże, tragedia. Masakra. Masakra.
Nawet jeżeli tak jest, nawet jeżeli jestem ofiarą większej gry, no to tak czy siak
Ofiarą jest.
odjebałem i tak czy siak muszę ponieść jakąś odpowiedzialność za błędy, no.
Donate dwa dolary amerykańskie od wygodne kanapy kropka p l. Donate sześć dolarów amerykańskich od chłop.
Przechodziłem przez to samo i nawet z takiej sytuacji jest wyjście. Wyjaśniliśmy sobie wszystko, wzięliśmy rozwód i jestem szczęśliwy z moją kochanką. Widocznie żona nie była w stanie zapewnić ci tego, czego potrzebujesz. Nie jest ciebie warta.
Nie no dobra, kto to?
Stary, ja się kurwa czuję mega niekomfortowo to oglądając. No nie, ktoś od nas, kurwa, na pewno nie od nas, no bo kurwa, my tacy nie jesteśmy tutaj, no. Pozory, kurwa, pozory, chłopaki, kurwa, no wiadomo, że od nas, ale kurwa, no. Jakieś kurwa, jakieś kurwa cokolwiek, stary, jakieś no kurwa, róbmy dobrą minę do złej gry, kurwa, naucz się tutaj od szefa.
Donate pięć dolarów amerykańskich od Baseniara.
Co myślisz o powiększaniu ust? Mam nowe, ale nie ma dużej różnicy, bo miałam duże usta wcześniej.
I'm gonna take up for somebody.
Tydzień temu nie wiedziałam, kim jesteś, a teraz cały czas chodzisz mi po głowie. Jak zrobię sobie jakiś urlop w Warszawie, to się widzimy? Opijemy odcinek.
Wiesz, no na pewno dzie- dzieci na pewno czują, jak jest coś nie tak, no na, na sto procent, nie?
Donate dwa dolary amerykańskie od Widz.
Izak, pamiętaj, twoja dziewczyna ma się podobać tobie, tylko tobie, nie twoim rodzicom, nie twoim kumplom, nie widzom, ani nie twojej żonie. Żałuj tego, co nie zrobiłeś, a nie tego, co zrobiłeś. Co poruchałeś głupie małolaty, to twoje.
To widzę, że kolejne teksty.
Donate pięć dolarów amerykańskich od Widz.
A tak właściwie, to po co ty z nią jesteś?
Do you want to go away together?
Bo dziecko? Ucierpi na tym tylko jeszcze bardziej.
This round?
Zdradzałeś ją wcześniej, zdradzałeś teraz.
Push right together. They have money. I can smoke camera and molly headshot.
A jeśli tak rozumiesz kochanie, to ja bym nie chciał być nigdy w taki sposób kochany. Zniszczyłeś im życie, cóż.
Two first spawns go. Just push.
Nie uważam, żebym zniszczył im życie, słuchaj. Rozumiem, że ty podchodzisz do życia w swój sposób.
They, they will push what?
Nie rozumiem, dlaczego ludzie są w takim szoku i czemu ta afera ma taki wydźwięk. Nie takie rzeczy przecież się w życiu zdarzają. Tym bardziej, że to przecież nie była u ciebie jednorazowa akcja i wcześniej też już zdradzałeś, no to skąd to zaskoczenie?
Wiesz, ta afera ma też taki wydźwięk, bo ludzie się nie spodziewali tego, nie?
Co to jest Natanozyniak? No kurwa.
Donate pięć dolarów amerykańskich od Baxter.
Cuckolding to fetysz, który zyskuje coraz większą popularność. Polega na przyzwoleniu na zdradę. To zachowanie najczęściej kojarzone jest z mężczyznami. Ale rogaczką może być też kobieta, a osobą, która otrzymuje przyzwolenie lub nie na zdradę Izak.
Mhm. No na pewno żadnego przyzwolenia nie było, no.
Ale ma kurwa ciężko, ja pierdolę, stary. Trochę mu nawet współczuję.
Donate pięć dolarów amerykańskich od doświadczony mąż.
Ja po kilkunastu latach małżeństwa też się czuję, jakbym spał ze swoją siostrą, także rozumiem, wiem jak to jest. Odmiana jest potrzebna. I tak jak mówisz, że nie wszystko jest czarno-białe.
To jest chyba cały czas ta sama osoba, co?
Cipcie małolat są na przykład różowe. Przynajmniej jej nie bijesz.
Nie żeby coś, ale ty też sporą cegiełkę dołożyłeś? Ja? Ja dołożyłem cegiełkę? Ja? Da- doniosłem Brika tak zwanego? Wiktora? Nawet dużą? Cieszyłeś japę, co ty, Wituch, napiszesz? Nie no kurwa, że ja? No ja nie, nie, nie.
Jak ode mnie się zaczęło? Nie, dobra, ja chcę raz na zawsze wyjaśnić jakby tą sytuację. Ja nigdy, ja nigdy, stary, nie, nie mówiłem nic o Izaku. A to, że mnie kiedyś Ikusia wkurwiła, jej wygarnąłem co nieco, to osobna para kaloszy. Więc no. No. Ja powiem tak, ja nigdy nie kłamałem. I tyle. Ja mam wyjebane. A te wszystkie szoty, które robicie dla atencji, to... No. Ja powiem tak. Sprzedał mi rozjebany komputer i ja mam to w piździe. A ja już raz kulkę, kurwa, przyjąłem. Ja przyjąłem kulkę, kurwa. Przyjąłem kulkę, kurwa, tak. Więcej nie przyjmę.